Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym podcaście na Obudźcie się. Moi mili, zapowiadałem ostatnio i jeszcze chyba przedostatnio również, że opublikuję dosyć mocny materiał. Z czym związany? Otóż raz na jakiś czas, a nawet często, propagandowo, w broadcastingach, strażnicach i gdzie bądź, publikuje się wypowiedzi pionierów, sług pełnoczasowych, osób, które bardzo mocno się poświęcają dla organizacji. Jaka to radość i szczęście, że nigdy im niczego nie brakowało. Jako przykład błogosławieństwa podaje się momenty, kiedy nie ma się czego do garnka włożyć i nagle na wycieraczce znajdujemy reklamówkę z jedzeniem na przykład. Albo brakuje komuś do czynszu, nie ma z czego zapłacić i nagle dostaje odliczoną sumę pieniędzy i dokładnie starczyło na pokrycie tych jakichś kosztów. Nie wiem, czy to jest taki totalny... Nie wiem, czy to jest oznaka błogosławieństwa, bo jak ja miał żyć tak osobiście z nożem na gardle, że no muszę liczyć, czy starczy mi na czynsz, no to nie wiem. Nie wyobrażam sobie takiego życia osobiście i współczuję osobom, które mają taką sytuację nie ze swojej winy. Natomiast czy taki pionier rzeczywiście czerpie radość z tego, że żyje w ten sposób, że ma ten serek do posmarowania na chlebie, że ktoś mu się dorzucił do butów, żeby mógł chodzić w służbie. Być może kiedy człowiek jest w takim cugu, że tak powiem, nie myśli, pozwala, aby myśleli za niego inni, pozwoli sobie narzucić czyjeś priorytety i przyjął je jako swoje i służy po prostu organizacji, no to wtedy taki zaczadzony, no to być może jest szczęśliwy, albo tak sobie to tłumaczy. I być może nawet szczerze dziękuję za te rzeczy. Ale jak to wygląda z perspektywy nawet nie tyle osób z zewnątrz? Bo taka osoba świecka, ona oczywiście tego nie rozumie. I to nie jest nic dziwnego, ona się będzie dziwić. No jak można w taki sposób żyć? Weź idź do roboty, dorób trochę, kup sobie jakieś adidasy normalne, nie chodzisz w takich jakichś dziurawych butach i co tylko. No i nie zrozumie tego, tak?
Przede wszystkim opinia takiej osoby z zewnątrz dla pioniera nie ma znaczenia. Ale pytanie brzmi, jak z perspektywy czasu taki pionier, czy osoba, która mocno się wysilała, patrzy na te ofiary i na swój styl życia, jaki prowadziła. Ja tutaj sobie pozwolę przeczytać komentarz, który jedna kobieta opublikowała pod jednym z filmów. Uważam, że jeśli jest to komentarz i chciała się tym podzielić, no to jest to publiczne, więc ja tutaj tego nie nadużywam w jakiś sposób, ale nie będę pokazywał, kto to pisał. Jak będzie chciała się pani koleżanka odezwać w komentarzu, to zapraszamy. Tak czy siak przeżycie jest ciekawe, pokazuje inną perspektywę niż strażnicowa i myślę, że warto to pokazać. Posłuchajcie więc. Jako była pionierka przez lata samotnie wychowująca dwoje dzieci, w tym jedno chore, przewlekle, zamiast im poświęcać czas i energię, to latałam po terenach jak kot z pęcherzem. Nienawidziłam głoszenia, bo było takie sformalizowane, nienaturalne. Do tego miałam lęk przed zaczepianiem obcych. Każdy wstęp przy drzwiach wręcz wyrywałam z gardła. I tak co dzień, przez lata. Trzaskałam godziny, by co miesiąc być na plusie z godzinami, bo dla pioniera norma liczona była na rok. Więc kiedy będę na przykład chora i nie wyrobię w danym miesiącu limitu, chciałam mieć zapas nadgodzin z poprzednich miesięcy. Czemu zabrałam dzieciom dzieciństwo? Siebie skazałam na takie tortury, znosiłam biedę i życie poniżej minimum egzystencji? Wtedy miałam taką schizę, że to dla mnie jest męczące i że to jest mój cierń w ciele. I muszę z nim chodzić, bo to również kara za wcześniejsze bezbożne życie. Poza tym w życiu prywatnym było mi ogromnie ciężko, więc kiedyś zarzucono mi podczas obsługi, a było to zaraz po chrzcie, że moja ciężka sytuacja wynika ze zbyt małego zaangażowania dla Jehowy. Przekonano mnie, że im więcej będę robić dla Jehowy, tym więcej będę miała błogosławieństw. I tak ta myśl do mnie przywarła, że zostałam pionierem. Prawie do końca nim byłam. Robiłam coraz więcej, a mimo to miałam ciężko. Gdyby ktoś zapytał, jak to jest, kiedy twoje czteroletnie dziecko chore umiera na twoich rękach, a ty czekając na karetkę możesz tylko wyć nieludzko, to wiedziałabym, jak odpowiedzieć. Takie sytuacje mojej chorej córki czasem się zdarzały. Pogotowie dawało radę, a ja dalej ganiałam dla strażnicy, licząc, że Jehowa to zobaczy i się ulituje. Gdyby ktoś zapytał, jak to jest jeść raz na 2 lub 3 dni, aby dzieci miały co jeść, to też wiedziałabym, jak odpowiedzieć. Kiedyś zjedliśmy ostatnią kolację. Ryż ze smażoną cebulą.
Dzieci spały, a ja modliłam się tak. Jehowo, zjedliśmy, a teraz czekamy na śmierć. Ty zobacz i okaż litość. A na drugi dzień dzieci do przedszkola, które płaciła mi gmina, ludzie ze świata, a ja do służby, by pokazać Jehowie, że mu ufam. Po powrocie pod drzwiami miałam worek ziemniaków. Propaganda organizacji zrobiła swoje, bo wręcz na klęczkach dziękowałam za ratunek. I to zawsze takie dary pod drzwiami były od sąsiadów, czyli ludzi ze świata. I czasem były to owoce, ziemniaki, jajka, co kto miał na działce. Bracia tłumaczyli mi, że to Jehowa posługuje się światusami, w cudzysłowie, by się o mnie troszczyć. Upewniało mnie to, że On widzi mój trud i zamykało oczy na prawdę. A gdyby zamiast do służby chodzić do pracy na normalny etat, pracowałam na czarno na 1/4, bo najpierw liczyłam służbę, potem dzieci, a co zostanie dzieliłam na sen i pracę zarobkową. Po opłaceniu rachunków i wykupieniu leków dla córki zostawało mi na jedzenie bardzo mało pieniędzy. Mogłam zatrudnić się chociażby w McDonald's i po kilku latach awansować na przykład na menadżera. A z tym idą trochę większe pieniądze. Wtedy prócz ryżu czy ziemniaków jedlibyśmy także wędlinę czy mięso. I to bez łaski Jehowy. Ale wtedy tego nie widziałam, bo nie było czasu na myślenie. Czasem pojedyncze osoby ze zboru zaprosiły mnie na obiad. Na przykład pewna siostra, z którą się zaprzyjaźniłam mimo różnicy wieku. Jestem jej za to wdzięczna i zawsze będę. Jedno małżeństwo dało mi kiedyś na zebraniu kopertę. Gdy otwarłam ją w domu, płakałam jak niemowlę. Było tam 1000 złotych. Moje ponad 3-miesięczne utrzymanie. Nie mogłam ich tak po prostu przejeść. Zrobiłam prawo jazdy, by mieć więcej szans na lepszą pracę. To też był gest, którego nigdy nie zapomnę. To moje ubóstwo, chore dziecko i służba pionierska sprawiły, że byłam doskonałym materiałem na wywiady podczas zgromadzeń. Wiem, że wielu poruszyły. I przepraszam za to. Jeden zainteresowany po takim punkcie przez prowadzącego przekazał mi kopertę. Suma z niej pozwoliła wykupić leki mi na 3 miesiące. Znów miałam co opowiadać, jak to Jehowa mi pobłogosławił. A prawda była taka, że Bóg nie miał z tym nic wspólnego. Byłam po prostu przez pranie umysłu bardzo nieudolna. Wolałam z oszczędności chodzić zimą w butach bez podeszwy, co i tak widoczne było zazwyczaj dopiero pod koniec dnia, kiedy nogi przemokły, niż rzucić służbę i iść do pracy. Bo wtedy Jehowa przestałby mi błogosławić. Myślicie, że byłam jedynym takim pionierem? Większość tych, których znałam, miało podobne problemy. Nie wszyscy z chorobą dzieci, ale większość z ubóstwem, kłopotami mieszkaniowymi, samotnością, brakiem pracy, w której szefostwo zrozumiałoby pioniera i jego służbę, zebrania czy studium osobiste. Owszem, Było sporo takich, jak na przykład siostry starsze zboru, czytaj żony starszych, którzy mają dobre pieniądze i ich żony pracować nie muszą, emeryci z dobrym zdrowiem, na przykład byli górnicy. Ale większość przypinała sztuczny uśmiech i wychwalała służbę i błogosławieństwo Jehowy, by mówić tylko to, co zaleca strażnica. Bo pionier, który nie okazuje radości, będzie miał rozmowę z dwoma braćmi z komitetu sądowniczego. Jak rozmowa będzie z trzema braćmi, to już po ptokach. Staniesz się wykluczony. Więc taka pomoc duchowa z braku twojej radości zawsze jest stresująca. Zacznę od końca, bo tutaj padło takie zdanie o tym komitecie. Nie wiem, czy tak jest rzeczywiście, więc do tego się nie będę odnosił. Że jeśli pionier nie okazuje służby, to może mieć taką bardzo korygującą, mocno korygującą rozmowę. Ale odnieśmy się do tych przeżyć i do pokazania tej drugiej strony medalu w stosunku do tego, co próbuje nam pokazać strażnica. Ciężko się tego słucha. Mam dzieci, więc potrafię sobie wyobrazić, że pytają mnie o czekoladę, że pytają mnie o jakieś zabawki, o wycieczkę, czemu one nie mogą jechać z przedszkola czy szkoły i tak dalej. No, serce w gardle bym miał. I myślę, że no nie musiałbym spać, ale musiałbym mi to zapewnić. Bo takie mam do tego podejście. Myślę, że ta siostra też, tylko no niestety, tak jak sama dobrze to nazwała, pranie mózgu zostało tam mocno włączone i organizacja bardzo wykorzystała jej poczucie winy i chęć oddania Bogu lub przypodobania się Mu. Co ona myśli z poczuciem winy? No tutaj wspomniała o tym, że uważała, że ta służba, że się jej to nie podoba, to jest cierń w ciele i to jest jakaś kara za poprzedni styl życia, cokolwiek to znaczy. No to jest okropne, żeby w ten sposób wykorzystywać ludzi, manipulować nimi właśnie poprzez poczucie winy. To jest taki najniższy możliwy poziom dla mnie. Niestety i bardzo Ci współczuję tego. Jest tutaj parę takich rzeczy, które organizacja właśnie próbuje wszczepić ludziom. Taką myśl, że im więcej będziesz się starał, rzekomo dla Boga, dla organizacji, tym więcej błogosławieństw możesz się spodziewać. Jeśli człowiek ciągle to słyszy, jeśli ciągle o tym czyta, jeśli jedzie na zgromadzenie i widzi wywiady z ludźmi, którzy to potwierdzają, jeśli widzi w broadcastingu ludzi, którzy też to potwierdzają, że tylko żałują, że wcześniej nie poświęcili się w pełni służbie dla Jehowy, a sam nie ma tej radości, często jest bardzo zestresowany, To on boi się o tym powiedzieć, co naprawdę czuje. Dlaczego? No bo to widocznie ze mną jest coś nie tak. Wszyscy są szczęśliwi. Wszyscy są radośni. Może Jehowa mi nie udziela swojego ducha. Może to rzeczywiście za jakieś błędy z przeszłości. Może za mało głoszę. Może za mało doceniam pokarm duchowy, jaki dostaję. Może za bardzo narzekam na te swoje dziurawe buty. W końcu w Afryce w ogóle nie mają butów. Jakoś chodzą. I to jest takie myślenie, które ma wielu świadków. Zakłada maskę, przykleja uśmiech i w ten sposób wszyscy udają, że są szczęśliwi. Oczywiście nie mówię, że wszyscy bez wyjątku, bo tutaj na przykład siostra wspomniała o tych pionierkach, które są żonami starszych w zborze. No rzeczywiście, no jak jest jakiś facet, co ma dobrą pracę, mieszkają w domu u rodziców, za kredyt nie trzeba płacić, czynszu nie trzeba płacić, media popłacę, opał kupię, a to co zarobię, być może niezłej pracy, na przykład jako górnik, no to mamy dla siebie. Jestem ja, żona, dwójka dzieci, co nie starczy? Pewnie, że starczy. No ale jak się zmienia sytuacja w momencie, kiedy pionieruje razem małżeństwo? Znam takie rodziny. Znam rodziny ludzi, którzy mają koło 50. Jeżdżą samochodem za plus minus, dzisiaj myślę, 3000 zł. Można było za niego dać. Mają dorosłe dzieci u siebie w domu, które, przepraszam, że tak to nazwę, w sumie nie wiem, jak mi to wyjdzie, są takimi niedorajdami trochę, bo nieważne jaka to jest praca, jaką mam pracę, nieważne, że szef mnie jedzie w pracy, nieważne, że koledzy się ze mnie śmieją, że mnie dojeżdżają. Ja jestem przyzwyczajony do tego od dzieciństwa, że jako rodzina pionierów mamy ciężko. Ja się już do tego przyzwyczaiłem. To jest po prostu ten ciężar, który niosę. Ale pytanie, czy ja go muszę nieść? I to jest bardzo smutne, bo coś innego jest wtedy, kiedy otrzymujemy jakieś policzki czy podśmiechujki za to, że jesteśmy sprawiedliwi, za to, że jesteśmy dobrzy, za to, że cierpimy po prostu przez to, że nie chcemy zaniżać swoich wysokich standardów. Za to warto cierpieć i takie cierpienia, chociaż są przykre, to jednak dają satysfakcję, że się nie ugięliśmy. Ale jeśli ktoś jest po prostu w stosunku do nas chamski bez powodu, to my nie musimy tego znosić. Jeśli taki syn tych braci pionierów byłby wychowywany w takim normalnym duchu, to albo by wziął w końcu za fraki takiego gościa i powiedział mu, że się ma odczepić, albo po prostu z wiarą w swoje możliwości, z wiarą w to, że przecież jest praca jakaś tam, gdzieś mnie przecież w inne miejsce przyjmą, mam dwie ręce, mam dwie nogi, Mówić potrafię. Gdzieś inną pracę dostanę, spróbuję czegoś innego. No ale nie, bo po co? Praca jest tylko po to, żeby tam wpadło, co ma wpaść, na najważniejsze rzeczy, żeby wystarczyło, reszta jest nieważna. I taki niestety duch pokutuje wśród nie tylko pionierów, ale też dzieci pionierów i tak dalej. Ja to widzę praktycznie na co dzień. Niestety znam też pionierów, którzy są po prostu zazdrośni i którzy są bardzo, stwarzają mega pozory. Podam dwa przykłady dwóch różnych małżeństw. Nie chcę, żeby teraz ktoś pomyślał, że oceniam czyjś status materialny czy coś takiego, bo wiem, że ludzie mają różne możliwości, różne umiejętności, które są różnie na rynku pracy wyceniane i wszystko w porządku. Natomiast do czego zmierzam? Pierwszy przykład zazdrości. Pamiętam, że pewnego razu na zbiórce jeden brat przyjechał nowym samochodem i było takie i po prostu tak fajnie, normalnie całkiem, nie? Co to za furę kupiłeś? Elegancka. To ja jadę z tobą dzisiaj, haha, hi, hi. Takie podejście, no, normalne, nie? No i ten jeden pionier nagle wystrzelił z tekstem: ja nie wiem, czym tu się podniecać. Samochód jest od tego, żeby przewozić od punktu A do B. Ja totalnie nie rozumiem takiego podejścia. Wszyscy zmieszani, w sumie tacy jakby trochę skarceni. Tak patrzę na niego i mówię, co za... Nie powiem co. Nie jest tak, że macie się cieszyć z tymi, co się cieszą, a płakać z tymi, co płaczą? Co zazdrościsz? To ja ci na szparagi przywieź i sobie wymień te swoje Seicento, jak ci ciasno. Albo jak ci, nie wiem, wstyd, albo cokolwiek. A jak ci nie jest wstyd i nie jest ci ciasno, to sobie nim jeździ, uśmiechnij się, że ci to wystarcza. A jak będzie jechał brat w innym aucie, co kosztuje tyle, co 10 twoich, to umachnij serdecznie. Jak się cieszy, to się z nim ciesz, nie? Nie na tym to polega? I wiem, że ten brat, o którym wspomniałem, ma też taką żonę i oni obydwoje są tacy właśnie wiecznie się... Widać, jak oni po prostu mierzą braci radarem, kto jakie ma buty, spodnie, no widać to na pierwszy rzut oka. Ale no cóż, best life ever, nie? Prowadzą. Najlepsze życie możliwe. Najszczęśliwsi ludzie na ziemi. Drugi przykład takich pionierów to małżeństwo, które Ubrani są zawsze jak 100 tysięcy dolarów. Dobra, przesadziłem. No wiecie, o co mi chodzi. <laughs> Buciki wyglancowane, bajka. Zawsze ładnie skrojony garnitur. Zawsze ładny perfum. Ładna koszula, ładny krawat. Siostra ładnie zawsze zrobione włosy, pazurki. No naprawdę, jak na nich patrzę, to sobie myślę, tak na pierwszy rzut oka, młodzi, fajnie ustawieni ludzie. No i co? Któregoś razu zostaliśmy zaproszeni na kawę do nich. Jak tam wszedłem, to byłem naprawdę taki trochę zdezorientowany. Z taką myślą, czy nie pomyliliśmy mieszkań i czy za chwilę nie wyjdzie jakaś naprawdę już całkiem schorowana starsza pani, która no nie ma dzieci, nie ma kogo, kto by jej, nie wiem, pomalował pokój, nie ma kogoś, kto by posprzątał tak naprawdę. I oni tak sobie tu, jak tak siedzieliśmy, to chyba zauważył ten brat, że się tak rozglądam dookoła, że tak trochę no średnio tu wygląda. I on w sumie tak obrócił, że jak się żyje służbą, bo on wie, że żyją skromnie, a jak się żyje służbą, jak się poświęca rzeczy czas na te najważniejsze rzeczy, to w sumie się nawet tego tak nie dostrzega i nie jest źle. Ja wtedy nawet byłem zbudowany, pamiętam przez chwilę, jak byłem taki sprany, wiecie, że ma takie podejście. A z drugiej strony teraz sobie pomyślałem właśnie, co to jest za pozerstwo, nie? Idziesz do służby ładnie ubrany, Bóg ci błogosławi, niczego nam nie brakuje, fajnie żyjemy, mamy pracę, szczęśliwe rodziny. Ale jak się człowiek w to zgłębi, to wcale to tak nie wygląda. No i widzicie, takich przykładów jest naprawdę dużo, dużo, dużo. A takich przykładów, gdzie bracia żyją naprawdę na niezłym poziomie, a pionierują, poświęcają się i tak dalej, jest bardzo niewiele. Natomiast o tych złych przykładach z broadcastingu, strażnicy, nigdy się nie dowiecie, kochani. Nigdy. Bo to nie buduje, a nie wolno mówić o tym, co jest niebudujące.
No właśnie, taka to prawda właśnie. No nic. To tyle ode mnie dzisiaj. Dziękuję tej osobie, która się podzieliła swoim przeżyciem, a której przeżycie wykorzystałem teraz w tym nagraniu. Mam nadzieję, że teraz u Ciebie o wiele lepiej, u dzieciaków również. Dziękuję wszystkim za wsparcie. Dziękuję patronom za subskrypcję. Zachęcam nowe osoby do tego. Możecie wesprzeć mnie i moją pracę. Jeśli Wam się podoba oczywiście. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć.